1. Na pewno mi się przyda.
No, przyda ci się. Ty nie wiedziałeś?
Ej, bo ja później jeszcze będę musieć rzucić od ciebie emeraldy.
A nie, musisz sobie ten. Prota dwójkę i Unbreaking dwójkę ogarnąć.
Unbreaking już mam trójkę.
O kurde, to wiesz co? To można powiedzieć, że jesteś lepszy niż gracze na Unstable SMP. <laughs> Więc gratulacje.
Ej, a Blast Protection to było to od wybuchów, nie?
Tak. No, co ty nie powiesz, ty? No, ej, powiem ci jeszcze jedno. Blast Protection. Blast. Co to może być blast po angielsku?
No way. Ej, a power to chyba nie moc.
Nie, myślę, że to jest odrzut.
Aha, okej. Przysięgam się, tak muszę hamować z tym, co chciałbym teraz powiedzieć, bo miałem Silk Touch, to tak chciałem przetłumaczyć, ale nie.
I jeśli to nie jest banable na YouTubie, to możesz mówić.
To jest bardzo banalne.
To znaczy? Czekaj. Napisz mi to. <laughs> Może mi to po prostu napisz. Że co, że delikatne dotykanie?
Napisałem.
<laughs> Ja to możesz to przetłumaczyć jako na przykład dotyk PDF-a.
A pliku PDF.
No, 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 no.
Przysięgam, wykastruję tego wieśniaka.
O, mocne słowa. Jak na polskiego, jak Czana. <laughs> Ktoś mi pisze.
W ogóle wiesz, że zrobiłem takiego mini traba na naszego dozorcę?
Ale jestem śmieszny.
To za... Cześć, że mi wieśniak zjadł pulpit?
Smacznego. Że ja muszę wejść na Lunara.
No. Spaślaku. No to był pulpit.
Ej, ej, tylko nie z poślaku.
O.
Bo pójdzie do mamy.
<chuckles>
Ła, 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 ła.
Flame. Nie no, dzięki za Flame Fraxa, naprawdę przyda mi się. Sharpness 5. Bardzo mi się przyda, nie? Dziękuję, potrzebuję protection.
No, jestem śmieszny.
Ej, dawaj robimy kiedyś akcję czyszczenia spawna.
Wiesz, ile to zajmie? Zbyt długo.
Ale TNT.
A później wyrównuj teren.
Nie. Zrobimy wielką dziurę na spawnie.
Przydałby się Orbital Strike Cannon, ale przecież silnik jest zjebany.
Ciekawe dlaczego. Ciekawe, kto ustawiał silnik.
Nie wiem. <laughs> Na pewno nie ja. To akurat prawda. <laughs> To akurat na pewno nie ja. Nie! Fuck!
Ej, masz wieśniaka z tym?
Alt F10, czekaj, muszę zobaczyć.
Z Protection?
Nie mam wieśniaków. <laughs> Czekaj.
O, no i uderzyłem go. No to GG.
28 sensitivity miałem w Minecrafcie. A na zwykłym launcherze mam 38.
Czekaj, to już nie lubisz?
Co?
Mówię do wieśniaka.
Miałeś rację! <laughs> Nie no, żartuję. <laughs> Akurat to był żart.
Czemu on poszedł spać w środku dnia?
Ale wnerwiający jest ten login, nie?
No trochę. Znaczy też trochę dupę ratuje, bo jak nie wiem, się budzisz w środku lawy, to ktoś może przyjść i cię uratować, ale no.
Minecraft. Wyczytało mi Minecrafta! <laughs>
No way. Home dozorca.
Home. Kaplica. <laughs> Czekaj. You can't mute your microphone when... A, czekaj. Voice, auto, noise suppression. <laughs> Czekaj, wyciszę się na Discordzie.
<laughs>
<laughs>
Patrz, jaką dziurę zrobiłem.
Czemu ja nie mam Fullbrighta? Kurde! Poczekaj. <laughs> Sorry, ale bez Fullbrighta nie gram.
Twój biajt. Czekaj.
Fullbright.
Kin. Egg. Chan.
Select profile. Nie mogę! O! Przecież ja mogę pobrać... Jestem głupi. Ja przecież mogę pobrać... O, czekaj, nieważne. Simple Fullbright. Fullbright. Czekaj. I zoom, bo nie mam zooma. A nie, czekaj, nie zoom, tylko distant horizon. Nie umiem pisać.
Ja nie mogę.
Distant
Chciałem sobie załadować skina Wi-Fi.
horizon. Aha.
<laughs> Proszę cię. Pi.
Wait. <laughs> Poczekaj, bo mam małe problemy. Czy ja to po prostu przeniosę z Lunara? Jakby to jest pomysł. Mody. Eksploruj mody. Nie to. Distant Horizon.
Dodaj moda, X-ray.
Bez kitu. Iris Fabric, Lithium, M4 Lib. Nie, niepotrzebne mi to. Okej. Tak zaczynasz streama i dopiero ogarniasz rzeczy na streamie, a nie po streamie.
Niech będzie większa długość streama.
Faktycznie.
Grasz z widzami? Z widzami niezbyt, ale jeśli chcesz zagrać na serwerze Minecraft, na którym oczywiście zapraszam, to wejdź sobie w link w opisie i tam masz Discord. <laughs> Wow, masz tam Discord. Jak w niego wchodzisz, to słuchaj tego, to potem jakby musisz dobić się albo do Drapaxa, albo na czacie, żeby dodali twój nick do whitelisty. I tyle. I czy ja jestem słabo słyszalny na streamie? Możliwe. Nie wiem. Czekaj.
Zobaczyć?
No zobacz no. Proszę.
Dobrze.
<laughs> Proszę. Będę w dżiny, dżyny. Teraz tak. Potrzebuję jednej rzeczy. Keybinds.
Ale ty masz opóźnienie na tym streamie.
Aż takie? Ale to na YouTubie to tak zawsze jest. Hide voice chat.
Nie wiem.
Nie chcę voice chat. Ukus.
Ale dobrze cię słychać chyba.
Iris. Creative. A wait. A ty powiedz coś.
Mówię coś.
Nie, to jesteśmy w takiej samej głośności raczej. Jestem tępy? Czy ja nie dałem sobie żadnego zooma, prawda? Ja nie dałem. Wait, czego się nie zrobiłem? Czy zrobiłem? Jestem głupi? A nie, tutaj mam Distant Horizon. Debil! Debil. D. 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 4, 0, 5, 6? 9, 6. Mogę widzieć na maksymalnie